Audio Jungle. Audio Jungle.
Cześć, siemano, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was na odcineczku z Car Mechanic Simulator, tak jak obiecałem na live, tak i jest dzisiaj Car Mechanic Simulator na kanale. Jak widzicie, mamy tutaj na górze, o tam na górze 100 tysięcy subskrypcji, bardzo dziękuję oczywiście za wszystkie subki, za wszystkie łapki w górę, możecie zostawić łapencję w górę, subika też możecie zostawić, lecimy sobie po większą ilość subów, czekamy na przycisk od YouTube'a, zobaczymy, ile on będzie szedł, czekamy też, aż będzie tutaj troszeczkę czasu, żeby zrobić tego live'a 12-godzinnego w jakiś weekend, to na pewno ogarniemy, tak więc wszystko będzie elegancko, a my bierzemy się za kolejną robotkę. I postawiłem sobie teraz muzyczkę tutaj pod odcinek, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przyjmujemy zlecenie oczywiście, kolejny samochód. To on taki biały. Weźmiemy sobie go na podnośnik. Ustawimy jest tutaj, i zobaczmy, co my tutaj mamy w nim zrobić. O mój Jezus, tutaj troszeczkę, powiem wam, tego mamy do zrobienia. Wiadomo, zrobimy sobie ten samochodzik, później zajmiemy się naszym samochodem, który posiadamy. Dodatkowe zlecenia. Dobra, płyn do spryskiwaczy i różne takie szmery, bajery. To już możemy sobie nawet od tego zacząć. Możemy sobie go dolać na samym początku tego płynu. I będzie wszystko elegancko, fajnie to wygląda. Za 100 tysięcy naprawdę teraz ino czekać na przycisk, znaczy na przycisk, no i na weryfikację na kanale. I będzie naprawdę sztosik. Tam przy dodatkach jeszcze mieliśmy chłodniczy i hamulcowy mamy ogarnąć. To robimy tak. Demontujemy to. Kosz czyszczenia, dobra, zakładamy z powrotem. Dolewamy oczywiście płynu. Dolewamy do fulla. Teraz już wiemy, że trzeba dolać maksymalnie ile się da właśnie tego płynu. Aż się będzie prawie że wyliwało. Dobra. Powinno być git. Jak to wygląda? Jeszcze nie? Jeszcze nie, no to lejemy dalej, no. Było koszt czyszczenia i wszystko, tak więc powinno tutaj to nam zaliczyć. A nie było tego. Chłodniczy i hamulcowe. Okej, dobra. Wszystko jasne, nie wymieniłem ten płyn, co nie trzeba, ale nie szkodzi. Możemy serwo całe ściągnąć i patrzcie, tak się czyści. O, widzicie, czyszczenie eleganckie. Montujemy z powrotem całe serwo. Odkręcamy korek. Dolewamy. Tutaj elegancko. Nic nie trzeba odpowietrzyć, wszystko się samo odpowietrzy. Tak naprawdę.
Dobra, tutaj nie ma co więcej wlewać. Płyn chłodniczy też trzeba ogarnąć. Tu mamy płyn chłodniczy, zbiorniczek płynu chłodniczego, tak więc go wyciągamy. Koszt czyszczenia i wszystkiego oczywiście. Tyk. Dolewamy nowego. Zróbmy sobie dodatkowe zadania na początku, później zrobimy sobie tą całą resztę, bo tutaj widzę, że mamy rożno do zrobienia, klocki, mój Jezus, filtry, wszyściutko. Tam tarcze sprzęgła, mój Jezus. No to ładnie, dobra. Płynu starczy, powinno nam to zaliczyć. Dobra, mamy tu wszystko zrobione. Zabieramy się za resztę prac. Odkręcamy, bo trzeba zająć się tutaj paskami. Teraz musimy sobie troszeczkę tutaj porozbierać. Tyk, fuch. Koło pasowe musimy odkręcić. Tu widzę rolka prowadząca też, ona jest do wymiany raczej. Całą pokrywę trzeba odkręcić. Dolną, górną. O, trzeba popsikać. I trzeba odkręcić. No proszę, musimy jeszcze to ściągnąć, tak? Nie będziemy mieli jak tutaj właśnie wyciągnąć tego. Żeby to odkręcić, muszę odkręcić cały kolektor. Serio? Makabra. Aha, jeszcze to muszę odkręcić. Okej, przepustnicę to mam. A może przepustnicę? Nie, no to też mi brakuje. Popsikać. Wudekiem i zaraz puści wszystko. O. Tyk, kolejna śrubka. Tyk. Mój Jezu, ile tu śrub. Dobrze, mamy szybko grzechotkę. Łatwy dostęp do śrub. Dobra. Tu widać, jakie śruby trzeba popsikać. A jakie będą chciały pójść tak naprawdę. Nie wiem, jak to popsikanie tutaj da radę, żeby to odkręcić, ale okej, niech będzie. Odkręcamy. I teraz mamy dostęp do naszego paska. Jeszcze nie? Czekaj, to bo ja teraz no tak zrobione, że tutaj nie widzę. To mnie blokuje. A, napinacz, no tak. Tyk, pasek. Tam tyle rzeczy tak naprawdę. Klikać. Zaraz się odkręci wszystko. Dobra, ono tak. Fajnie, że nalałem nowy płyn. Cieszę się. Dobra, bo tak szczerze, te koła też mam do wymiany, czy nie?
Koła zębate wałka rozrządu też, jo. Koła zębate wałka rozrządu trzeba zakupić. Koły A. Aha, okej. Okej. O. Koła wałka rozrządu. Musimy dwa kupić. Ciekawe, które. My dobre kupili. To jest teraz pytanie. Nie, dobre. <clears throat> Akurat to nam się udało. Teraz musimy pompę wody też oczywiście kupić, tak? Bo tutaj mamy tą starą. Tak jest. Więc kupujemy pompa wody. Tylko która? To będzie chyba ta większa, nie? 1,6 tak jakby. Tak to będzie ta. A pasek. Ale jaki tu pasek nam idzie? Blok silnika, fajnie, dobra, to zaraz to zobaczymy ogółem. Tyk. Typu A. Typu A. I rolka pompy wody. Typu A. 14B? Nie. Nie typu B, nie typu B. To będzie to. Zakładamy sobie go oczywiście. Nowy paseczek. Rolka też. Też trzeba ją ogarnąć. Rolka. Pompę wody. I tą chyba też musimy zakupić sobie, prowadzącą. Typu B jednak, o proszę. O proszę. No już kupujemy nową. Nie będziemy tam testery zakładać. To jakąś mielimy. Osłona. Tyk fuch. Górna osłona. Ta pokrywa. Powiem wam, że roboty tutaj przy tym samochodzie dzisiaj nam się trafiło sporo. Kolektor. Cyk, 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 cyk. Przepustnica. Zaraz będzie tutaj bryka chodziła. Ja chciałbym tu do przodu teraz iść. Elegancko. Czekajcie, ja bym sobie to ogólnie odznaczył, co mam już zrobione. To mam zrobione, to mam zrobione. To mam zrobione, to mam zrobione, to mam zrobione. Dobra. A świece widzę też mam do wymiany.
Ten pasek. A dobra, na razie musimy sobie tryb montażu założyć. Zarzucić. Koło jest dobre. Rozchodnice wkręcone. Rolka prowadząca też jest dobra, tylko pasek typu B. Pasek typu B. Pasek typu... Będzie raczej ten. <clears throat> A nie, to nie ten. 16 doc. To będzie ten. Zakładamy. Wentylator zakładamy również. Widzę, że tym śmiece jeszcze do wymiany są. Więc 4 musimy ściągnąć znowu. A napinacz? Też napinacz musimy. Napinacz. O, fajnie. Napinacz. I jakby ten 14 doc. O. 16, a nie 14. Co ty, gościu, mówisz? Czyli ten. Ops. Założone. Dobra. W demontażu z powrotem lecimy. Lecimy z powrotem, odkręcimy sobie jeszcze raz niestety. Musimy to zrobić, żeby ściągnąć, do świec się dostać. Jednak jak jest za dużo zaznaczone, to nie ma co, bo nie widać aż tak dobrze. A żeby się do świec dostać, musimy ściągnąć pokrywę. Cewka jedna. Cewki raczej dobre, ile tutaj świec, mój Jezus. Świeca. Ładnie. Tyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć świec. Świeca. Świeca na lewie robię. O. Tutaj nie będziemy mieli świec, tylko będziemy mieli w innej zakładce. Elektronika. O. Tutaj będziemy mieli świecę. 6. Kupujemy. Tryb montażu. Opsa. Nowa. Nowe. No przy tym naszym samochodzie ogólnie tam jest do roboty dosyć sporo. Jak sobie patrzyłem. Cewki jeszcze niby dobre. No, założymy sobie ich z powrotem.
Pokrywę montujemy jeszcze raz. 11 minut odcinka, tak więc powinniśmy ten samochód w miarę tutaj ogarnąć. Najważniejsze będziemy mieli, można powiedzieć, że porobione. Silnik będzie ładnie chodził nami w ogóle. A więc to najważniejsze. Kolejna śrubka. Tryb demontażu. Filtr paliwa. Filtr. Filtr paliwa. Załóżmy sobie go od razu. Jesteśmy tutaj. Świece i filtr paliwa możemy sobie odznaczyć. Filtr paliwa, napinacz. Pompa, pasek klinowy, świece. Świece, dobra. Jeszcze tutaj. Dobra. Czyli tu w silniku mamy wszystko zrobione. Można by powiedzieć. Dolać trzeba płynu. Musimy olej spuścić, wymienić filtr. Zaraz się tym zajmiemy. Zaraz bierzemy samochód do góry. Dobra. Podnoś go. Nie wiem, czy on jest taki zmarnowany ogólnie ten samochód, ale no. Sobie najpierw bym sobie sprawy silnikowe zakończył. Czyli dawaj mnie to. Przenieś. To mnie blokowało podnośnika, to więc. Dobra. Supra. Użyj sprzętu. Dobra. Sprzęt. Postaw na swoje miejsce. Podkręcimy tak filtr. Pewnie, że tak. L4. Filtr oleju. Oleju. Dobra, jest. Montujemy. I dobra, możemy się zająć tutaj pracą przy klockach i tak dalej. Przy łącznikach. Klocki tu mamy do wymiany. Ok. Zacisk ściągamy. Klocki. Łącznik. Tarczę nie trzeba, nie? Jeszcze gumy. Jeszcze gumy. Zakupujemy gumy. Gumy. Fumy na pewno. Gumy. Klocki.
Łącznik. I gum nie znaleźliśmy, dobra. Niepotrzebnie tarczę ściągam ogółem. A zacisk możemy zamontować też już. I lecimy odznaczyć sobie. Klocki. Dobra. Filtr oleju. Chyba na razie tyle. Gdzie będziemy mieli gumy? No to powinny być gumy. Tuleje gumowe. Weźmy na razie dwie. Tuleje gumowe. No przecież zakupiłem tuleje gumowe. Jak to? Mała tuleja gumowa. Okej. Tu tuleja gumowa. Wszystko jasne. Musimy z drugiej strony zrobić to samo. Czyli rozebrać sobie zacisk, trochę psikać. WD-40. Łącznik. Klikamy, odkręcamy. I tu jest jeszcze stabilizator przedni do roboty. Stabilizator przedni. Stabilizator. Syty A. Stabilizator przedni typu B. Ok, wszystko jasne. Typu B kupujemy. Montujemy elegancko. Ja ta gra nawet dosyć wciąga. Tak wam szczerze powiem. Dobra, klocki tutaj też będziemy mieli zrobione. Koło możemy założyć w sumie. Będziemy mieli tu skończone. Tyk. Montaż. Łącznik. Typu A. Wszystko się da znaleźć od razu. Nowy. Pyk, pyk. Koło. Git. Kończymy chociaż jeden solo na odcinku. <laughs> Dobra. Klocki, łącznik. Typu B. Tuleje. To tarczę sprzęgła trzeba tutaj ogarnąć. To trzeba odkręcić cały wał.
Rozrusznik trzeba wyciągnąć. Następny pod komorę silnika. Dobra. To co mamy z tyłu do roboty? Żeśmy od razu to zrobili. Niech najwyżej opuścimy i zrobimy wtedy. Tak, sprężyny mamy do roboty. Tu mamy łącznik do odkręcenia. Patrzcie. Normalnie, bez ściągania pójdzie. Też? No, jednak koło trzeba ściągnąć. Inaczej się nie obejdzie. Teraz to. To mamy tylny typu B. Tylny typu B. Te też raczej do wymiany są. A więc montujemy. Łącznik stabilizatora. No, chyba nie były do roboty, co? Nie. Nie były do roboty, tak więc montujemy stare. Sprężyna. Czekajcie. Najpierw, dobra. Łożysko, ogranicznik, sprężyna, dobra. Czyli sprężyny też. Sprężyna tylna. Dwie sprężyny. I ogranicznik. G, A. Też dwa potrzebujemy. Damy koło. Z drugiej lecimy. Łączniczek elegancko. Sprężyna. Ogranicznik. Koło. I to będziemy mieli git. Zostanie nam ta tarcza sprzęgła chyba tylko, co? Czy no to łożysko? Coś tu jeszcze łożysko sprzęgła. Łożysko dociskowe sprzęgła i... Dobra, to mamy. I tarcza sprzęgła, dobra. Czyli tutaj zostanie nam to. Czyli opuszczamy.
Akurat będziemy mieli ładny odcineczek z naprawy tej Supry Bożej. Rzeczy od góry trzeba odkręcić rozrusznik, no ale jak trzeba, to trzeba. Jak tak trzeba, to tak trzeba. Teraz jedziemy do góry z powrotem. To sobie troszeczkę porobimy przy naszym sprzęciku. Ja biegów aut. To olej trzeba dać. Łożysko. Tarcza jest do wymiany, tak? Tarcza, tarcza. Tarcza sprzęgła. Docisk. O. I cyk, składamy. Tarcza. Docisk jest dobry. Teraz łożysko. I cała skrzynia. Hop. Chwila, moment roboty. Teraz cały wał napędowy. Opuśćmy na dół. I dolejmy oleju. Myśmy wymieniali oczywiście olej. Więc fajnie by było go dolać. Dobra. Jest tu stalka gdzieś? Coś takiego? Tutaj można było zobaczyć, ile jest. Jest. O. Bagnet. O, gitara. Zamykamy maskę. I samochód jest do oddania. O! Coś nie zrobiłem? Nie no, wszystko zrobiłem, to o co chodzi? Brakuje listwa wtryskowa? Aha, dobra, no tak. Dobry pomysł, żeby ją założyć. Już jest kompletne. Brakuje rozrusznika, no tak. <laughs> Ja. Nie złożę samochodu nigdy. Teraz już raczej wszystko. Teraz już tak. Już koniec gry, czy co? Nie no, gdzie? No jeszcze nie, na pewno nie. No. Aktualnie nie ma żadnych zleceń. Okej, to możemy sobie tylko porobić przy naszym samochodzie. Tylko i wyłącznie. To już tak jakbyśmy skończyli tą wersję tak jakby testową. Dobra, opuśćmy sobie na dół. Zobaczmy tutaj, co się dzieje pod maską. O mój Jezus.
Tutaj robimy wszystko nowe. Nówka sztuka ma być. Zardzewiałe takie to wszystko, że... A to może jeszcze jeden odcinek sobie zrobimy wtedy z tego Car Mechanika i będziemy go kończyć, bo tak sami widzicie, że skończyłem już tutaj tak jakby wersję demo, bo został nam nasz samochód do roboty. Tak więc no już tutaj za dużo nie zostało nam do roboty. No właśnie. Jak ja bym go chciał oddać do lakierni, myjnia, lakiernia, o, na przykład. Kurczę, nie ma kół, ale... I teraz, jakbym chciał go pomalować, to... Okej, czyli nie mogę go pomalować wtedy. Dobra, to wracaj na podnośnik wtedy. Wracaj wtedy na podnośnik. Wracaj na podnośnik wtedy. Dobra, myślę, że w tym odcinku to będzie raczej na tyle. Zajmiemy się może w następnym odcineczku samochodem. Jak będziecie chcieli, zostawicie łapencję w górę pod tym odcineczkiem, tak w tysiącach zostawicie, będzie bardzo fajnie. Tak więc dziękuję za oglądanie, łapencję w górę, subik na kanale, do następnego odcineczka, trzymajcie się, cześć.